Ej, to są jaja, nie? Jak beknąłem na streamie, to są jaja? Czy nie?
No, dosyć śmieszne. Dosyć zabawne.
Myślisz, że są jaja jak pierdzę?
To się spierdzi, nie?
<laughs> Nie słychać. Ty, bo ja chyba... Ja w ogóle dostałem propozycję od G dwa dołączenia w C S i w ligę. Gra.
E, spoko. Zająkosa?
No, na dżunglę. Piękny świat. Przemierzam pomaleńku. Nagle stop. Jakiś... Dobry. Daj mi to, bo ja mam defa. Daj mi to.
No to trudno. Niestety, to jest moje. Aj. Aj.
To jest moje.
Ja ci chciałem powiedzieć o tym kwiatku czarnuszce, a ty już takie rzeczy.
A, dobra, sorry.
Bo jesteście dla mnie ważni jak kwiat dla gleby.
Odi, wyślij mi piątaka, coś ci pokażę.
<laughs> Taką sztuczkę.
<laughs>
Picie pewnie jest.
Ty pierdolony.
Pyra, pyra.
Skurwysynu. Pyra jala.
Za wózkiem.
Jezu. Nie.
Plecy!
Ja pierdolę.
Aha.
Nie mogłem wariata zabić. Bawiłem grubo się. W Ameryce. U S A. Gdzieś pod palmami raj. Mówili jedź, bo tam podobno życie. O, o, to był przepiękny czas. Życie tętniło w nas. Pamiętasz, miła? Wykurwi. No, masz jeden na jeden malowa.
Gdybym miał loa, to by nie żył.
Około trzynastu H P ma.
Nice.
Mówiłem. Który jestem? Jestem ostatni. Nie podoba mi się.
Dobrze ci idzie.
Ale zamknij ryj, bo ja ci powiedziałem.
Czyli o ten, od roweru, od roweru.
Dokładnie.
Bo ja jestem rowerzystą i często muszę pedałować.
Nie. Umieram! Sawicky poszedł sobie w las. Po co tak pedałowałeś, kurde? Gdzie ty jechałeś?
No zajechałem daleko na B.
<laughs> Ah, oh, goodbye, fucking piece of shit, garbage shit, look.
You were okay yellow, man. You're fucking trash, man. Yeah, fucking kill yourself, man. You're poor as fuck.
Get out, you're last, you're last in the...
You are poor as fuck, man.
Look, look, you're six kills, six kills, you suck, suck.
You sound poor as fuck, man. Go lay some more bricks, man.
Suck balls, suck big.
Go go lay some more bricks, man. You're
Suck,
Dobra.
fucking poor, man.
son of a bitch,
Pyk.
Your mom is a fucking whore.
son of a bitch, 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 son of a bitch, go get out.
She go she traveled to Europe. You fucked for fifty euros an hour, man. You are poor. You live in a live, you live in a gay flat, man. You are poor. You will never be rich, man. You will never be rich, man. You are.